Siema, siema, witam w następnym odcinku i nie wiem, co powiedzieć, więc zostaw lajka i suba, elo.
Kiedy wszystko ci się wali, kiedy świat strzela seriami, a rzeczywistość seriali, to nie tu.
Nie, on rozjebie.
Pa, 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 jebnie!
Zośka, nie!
Co jest?
Kto padł? Kto padł?
Biją, ej, biją.
Nie niszczy, kurwa. Teraz, nie?
Ja się pod drzewami
Lać chuja! Ja
Bijcie go, opalacie jego.
Ej, P V P w gildii wyłączcie.
Jest wyłączony.
Jezus Maria.
Nie rozpierdala, nie rozpierdala.
O, ty!
Kurwa, padnę!
Ja nawet nie biję, ja padnę.
Nie, ja, ja patrzę, czy jest P V P.
Dobra, tak.
Ej, pierdyknie, pierdyknie.
Focus, focus,
Już spadł, już spadł na dół, dobra, dobra.
O kurwa, ile mam serc?
Nie wiadomo ile.
Kurwa, nie widzę.
Gdzie to jest?
Dobra, refilowany.
Ja go ref odpierdalam.
Ja zjadłem dwa. Dobra, giniesz.
Ja trzy.
Nie ginę.
Polizał.
Jest,
Kto ma?
Kto ma?
Zgaduj, zgadula.
No kto ma?
Ma.
Kto ma?
Manches?
Nie, ja nie mam.
Nie no, bez ja.
Lour ma.
Jest, Lorma,
Ej, dobra. Piszę, ej, napiszmy na czacie bacon serduszko, żeby śmiecie się spłakały.
Dawajcie,
Ale to razem, to razem.
Bacon serduszko, no.
Dobra.
Ale bacon, a nie bacon. No.
Dawajcie.
Trzy,
A ja napiszę bacon.
Cztery.
Ry.
<laughs>
Easy, kurwa.
Wow! Wow!
O, jebać wapera! Zamknij pizdę waperze.
Super, słuchaj, mamy piksele w Minecrafcie. Super!
Nie wiem, czy to przypadkiem liquid nie jest.
Ej, szybciej się bije na hejście, czy nie?
Szybciej.
Uważajcie, że jak stręcza odpalam, bo mogę.
O fuck, właśnie.
Ale nie, czekajcie, Matixa nie ma, a Matix ma Beja przy sobie. Dobra.
Zbugowanego mają. No.
Rucha nie ma, to kur...
Myślisz, że odpalam?
Nie, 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 mają zbugowanego Widzisz promień?
Nie odpalą, nie odpalą, bo ja
Dobra, nie wbijaj tam, nie wbijaj. Nie wbiegaj.
Dlaczego już
Widzisz promień? Nie ma promienia, czyli mają zbugowanego.
Aha.
Czyli dupa.
Jeszcze nawet secika ładnie naprawię.
Już dwadzieścia cztery złote.
Patrzy się.
Dawajcie może na dół.
No może to.
Postawiłeś to. Postawiłeś się, czy jeszcze nie?
No postawiłem.
Znaczy w kubie zostawiłem.
Kiedy wszystko ci się pali, kiedy świat strzela seriami, a rzeczywistość seriali.
Ja mam dwa.
Ja mam trzy przy sobie. Tego drugiego biję, kurwa. Ron.
Ej, mnie też bije na górze.
To nie jest Polak, to nie jest Polak. On nie, on nie mówi po polsku, on nie wie co robić.
Tak?
Tak, to Roni to nie jest Polak.
Chyba, kurwa.
No oni kurwa się wbili we mnie w dwóch i wpierdolili koksem pierwszym. Dawaj, no.
Ja się na górze biję.
Dobra, a z kim?
Brzoskwinka to.
Kurwa, nie wiem. Ja mam rudy stak desek, który mi dałeś.
No. Czekaj, ja sobie też zrobię.
Ej, niby kurwa Amerykaniec, nie mnie strefuje. O, Malinka już spierdala.
Czekaj. Tam on mnie kurwa, bo Malinka wcześniej koksa wpierdolił.
Malinka koks, ostatni, Malinka, ostatni koks, ostatni koks.
Dobra, to bij go, ja przybiję z tym
Nie, on skoczył, spadł, spada gdzieś na dół, ja za nim skakuję. Kurwa, wszędzie.
Nie, nie daj mu do kuba.
Ale on biegnie, biegnie chyba, kobluje się. To jest jego oj, kurwa, dupa nie jego, <laughs> haha.
Ej, on mnie tak hituje, a on nic nie je.
Malinka spierdoli chyba. On spierdolił gdzieś do Kuba jakimś kejwami.
Dawaj do niego, dawaj tutaj.
Czekaj, jeszcze nie wiem.
Dawaj tutaj dechami, kurwa, żeby on nie mógł uciec.
Ja leję tego psa jebanego.
Bang, banga mnie jabła.
Ja już uciekam, już seta nie mam, nie?
Aha, lol. O? Ja kurwa zrobiłem?
W dobrą stronę, w dobrą biegniesz. pięćdziesiąt, trzydzieści, idę cię. Elo, brzoskwinka. Klocki na pasek. Martwego mam. Martwy tu.
Mania mu poszła. Kurwa, on jest nasz lour.
Koksa zjadł?
Nie, nie, Rafa, Rafa, Rafa założył inną. Oni biegną w drugą stronę w ogóle.
O.
On biegnie znaczy. Dobra, Rafa.
Budki, budki padną mi poliżę.
Eee, czekaj. Nie mogę ci sięgnąć. O, sięgnąłem. Do drzewa jakiegoś go przytul.
O, za płasko.
Ma buty mało. Chuj. Dobra. Under. dziesięć parowiłem.
Co?
Zobacz, zobacz.
Rzucasz?
Niezła.
Aha.
Druga też lepsza. Trzecia, kur... Piąta.
<laughs> Gdzie ty to rzucasz?
Mam kurwę. Nie, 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 musimy go.
Buty. Spodnie mu padną.
Rzuć sześć pereł.
Nie dosięgnąłem ci knop... O.
Trap jakiś będzie, kurwa, czy inna beczka, patrz. Mamy go.
Ja tam nie wchodzę, bo ja mam banie na dwanaście hitów. Musisz sam.
Nie ma gildii. Co? Ja, dobra, dobra. Tylko jak on będzie wychodził, nie? To mu zajebiesz?
No, no, no. Stoję na shifcie.
Koksa.
On ma nowego seta, nie? Tylko że bania mu już wcześniej padnie. O wiele.
On próbuje uciekać, nawet mi nie daje. Tylko musisz go snokować.
No jak będzie, to skoczę, no. Mów, jak się będzie podsadzał wysoko.
Mam go w jednej.
To ja sobie kowadło postawię, szybko mam level.
Dobra, obrona prosto wysoko, nie ma problemu. Mam jeszcze spokojnie trzy perły. Polizał. Kurwa. Opłacało się te pięć pereł zajebać.
Nice.
Zbieram z niego seta. Coś ci mogę dać jak coś.
A co masz z niego?
Nie.
Sety?
E, całego seta mam. Ej, lour.
Hmm.
Zajebałem siedem pereł za nim.
No wiem, widzicie.
I z tego kurwa pięć w jakąś ścianę.
W grzyba.
No nie. Nagrałeś to?
Tak.
Proszę, wstawisz mi to nie publika?
Ale ja to na publika mogę nastawić.
No to dobra. Ja pierdolę. Kurwa. No ci seta całego z niego.
Dawaj go. A dosłownie pod ich kuboidem byli, czemu nikt nie wyszedł mu pomóc?
A już ósmą rzuciłem, jak się wykoblowywał.
Ja tak wiedziałem, że ja nigdy dużo perł nie mam.
Zrobił ci dupę, to tak znany scenariusz, jego przekop z ziomkami ją obetnij na łyso. Tylko tych wniosków nie zmarnuj i rozkmin z kim do flachy nigdy nie przysiąść. Im bagaż masz większy, tym radar śmiga lepiej. Rozkmin, czy to miłość, czy już tylko przyzwyczajenie. Nie zwalaj na chemię, kiedy ogień gaśnie. Trzeba kończyć tą farsę, tylko wtedy coś się zacznie. Katastrofa. Może być katarzis, to nowy etap, nie bój się przewrócić. Kartki eksploruj, zamiast się smucić, martwić do oporu. Nie daj się zdusić, stłamsić, jest tyle fajnych dupie. Dolić ją, dla niej świat stoi otworem, glory ho. Wiem, jak boli rozejście, ale uwierz, to lepsze niż zasejwować to przedwcześnie dzieckiem.
Kiedy wszystko ci się wali, kiedy świat strzela seriami, a rzeczywistość seriali, to nie tu. Patrz inaczej na to, stary, zawsze da się coś naprawić przez różowe okulary. Spójrz. Kiedy wszystko ci się wali, kiedy świat strzela seriami, a rzeczywistość seriali, to nie tu. Patrz inaczej na to, stary, zawsze da się coś naprawić przez różowe okulary. Spójrz. Kto wie, gdzie czeka nasza okazja, wciąż więc nie bać się.
Jak widzicie, stak złota w niecałe trzy minuty na tym baconie. Wow, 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 mega szybko i takie szybkie info, mam do was wylosowania dla was jednego V I P a, więc musicie napisać komentarz i zostawić lajka. To wszystko ode mnie na dzisiaj, siemano.
Jak ktoś ci lata.